Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget i dzisiaj wam powiem, że będzie ciekawy odcinek, ponieważ mamy mapkę update'ów, którą pokazali na streamie, więc ją sobie omówimy. Ale zanim do niej przejdziemy, jeszcze ważna informacja, jest do odebrania darmowy pakiet. Jak sobie wejdziecie na stronkę home kropka s f game kropka net, tutaj przypominam, że się wchodzi przez tego handlarza i się zalogujecie, no to tutaj macie darmowy właśnie pakiecik, czterysta piętnaście grzyba, czterdzieści koła metalu, także generalnie super okazja. Kodzik twórcy też możecie wpisać do tego pakietu, czy kolejnego jakbyście kupowali, e, jakbyście brali jakieś pakiety, to możecie mi podesłać oczywiście. E, I w piąteczek jest losowanie. Kolejny pakiet jest taki za stówkę i później chyba jest jeszcze jeden za dwie stówki. E, ale dobra, przejdźmy sobie do tej mapki z update'ami. Dobra, no i mamy taką mapkę z aktualizacjami. Info o nich dostałem od P Z, także dzięki. A samą mapkę wziąłem od Milado, który ją wrzucił właśnie na tawernę. No i dobra, ją sobie dzisiaj omówimy, pospekulujemy, jaka ikonka może co oznaczać, jaką aktualizację. Niektóre są już też wprowadzone, na przykład tutaj ten dzwoneczek jest już. I generalnie te właśnie obrazki z kłódką są jeszcze aktualizacje, które nie weszły w życie, a te bez, no to te są już aktualne, które do gry weszły. No i dobra, weźmiemy sobie to, omówimy, zaczynamy odtąd, tu jest początek i będę sobie rysował taką profesjonalną czerwoną linię tutaj, żeby się nie pogubić, gdzie byłem, gdzie nie byłem. Także po kolei przelecimy i zaczniemy sobie właśnie od tych rzeczy, które już są. Także idąc tutaj do góry, mamy dzwoneczek i to są dzienne zadania. No dzienne zadania zostały zmienione, jak wiecie, także ta aktualizacja jest już w gierce. Krok kolejny, tutaj to się łączy właśnie z dziennymi zadaniami. To są te wydarzenia takie, które też są w tej zakładce dziennych zadań, tam u Goblina, raz na jakiś czas, nie wiem czy raz w tygodniu, chyba raz w tygodniu nawet, mamy tam dodatkowe zadania do zrobienia. Do zrobienia. No i idąc sobie dalej, mamy ikonkę klasera. No klaser też już został zmieniony, jak wiemy, i został on tak głównie wizualnie przerobiony. Czy coś się tam więcej zmieniło? Chyba nie, tam jest ten podział ogólnie porobiony na legendarne itemy, na zwykłe itemy yy, i na, na coś tam jeszcze, już teraz nie pamiętam. Także to mamy właśnie już w gierce. Dalej, kolejny krok, który się łączy z klaserem, to jest gildia. Jak chodzi o gildię, no tutaj zmiana wizualna. No i tutaj wydaje mi się, że to jest ścieżka jakby aktualizacji wizualnych bardziej. Tutaj tak do końca pójdzie, ale do tego zaraz dojdziemy. E, także właśnie mamy zrobiony klaser i mamy zrobioną gildię, przerobioną wizualnie. E, no i dobra, może już tą ścieżką sobie, sobie pójdziemy dalej, później pójdziemy do innych. I dalej mamy pupile, jak widać. No to zdecydowanie jest pupil, ten z ognia, chyba nawet ten pierwszy, nie pamiętam jak się nazywa. E, I jak chodzi o niego, Jak chodzi ogólnie o pupile, no to strzelam, że tutaj też raczej wizualnie tylko pozmieniają, aczkolwiek może jakieś małe zmiany wprowadzą, kto wie. Także tutaj stawiam raczej na wizualne zmiany tylko, to jakoś bardziej usprawnią wygląd, bo jednak tam się nic nie zmieniało. Ewentualnie jakby się zastanowić, jakie nowe funkcje by mogli zrobić albo coś takiego, no to jedyne, co mi przychodzi do głowy tak na szybkości, jakaś ewolucja pupili, powiedzmy, no bo już są osoby, które mają tam wbite wszystkie pupile na dwusetny i generalnie mają te pupile skończone jakby. Więc pyta-, pytanie, czy to by chcieli przedłużać, aczkolwiek samo wbicie dwusetnych poziomów już trwa bardzo długo. Ale dobra, gdyby chcieli to przedłużyć, mogliby jeszcze wprowadzić jakąś mechanikę ewolucji tych pupili, coś jak w Pokemonach właśnie. Przykładowo, nie, nie, nie wiem, dobijecie dwusetny poziom na jakimś pupilu i możecie go zmienić w jakąś ulepszoną wersję czy coś, no nie wiem. I by dawały się jeszcze tam większe bonusy i karmiłoby się go na nowo. Albo jakieś dodatkowe pupile. No opcji mają generalnie sporo, ale głównie myślę, że będą zmiany wizualne. Także tak chodzi o pupile. Dalej jeszcze mamy tutaj ścieżkę w lewo. Mamy coś takiego. No i to jest ikonka, która pojawiła się dosyć niedawno, można powiedzieć. Ona oznacza rasę. Rasę postaci. I to jest akurat sto procent, że to jest rasa postaci. Bo jak sobie wejdziecie teraz w tym nowym interfejsie na postać, macie takie i w prawym górnym rogu bodajże, to macie właśnie pod takim znakiem, znaczkiem opisaną rasę. Czyli tam człowiek, elf, mroczny elf i tak dalej, nie? Więc to moim zdaniem będzie jeden z fajniejszych update'ów. Na niego też sporo osób czekało z tego co wiem. I generalnie są dwie opcje. Bardziej prawdopodobna jest taka, że po prostu dodadzą więcej opcji kustomizacji awatarków. Czyli macie, wiecie, nowe włosy, nowy kolor włosów, być może jakieś nowe rasy w ogóle. To nie wiem, ale na pewno obstawiam, że nowe opcje będą, jak chodzi o te brody, oczy, wszystko w ogóle, żeby było więcej możliwości robię, robienia tych awatarów. I to jest na dziewięćdziesiąt procent moim zdaniem taka zmiana. A jakiś mały procent gdzieś tam też, co bym chciał zobaczyć, no to jakby zrobili coś na zasadzie, że teraz mają jakieś bonusy większe, a nie tylko na początek mają, no bo wybór tak naprawdę rasy daje nam po-, początkowe statystyki, tam mamy troszkę więcej inteligencji, troszkę mniej, troszkę więcej siły i to jest, to jest taka jakby zmiana jednorazowa i to tak naprawdę rasa nie ma znaczenia, jak chodzi o późniejszą rozgrywkę, nie? Także tak to wygląda z rasą. No i fajnie jakby zrobili coś takiego, że ta rasa ma większe znaczenie. Nawet jakby to było coś małego, coś w stylu, że co każdy poziom dostajemy jakieś, jakąś tam statystykę powiedzmy, no to wtedy już większe znaczenie ma, jaką tą rasę wybierzemy do danej klasy i to byłoby spoko. Chociaż z drugiej strony też wiem, że po prostu mogą chcieć zostawić to tak, żeby ludzie mogli sobie stworzyć postać, jaka im się podoba po prostu, a nie, że ma, mają ograniczenie do tam konkretnych ras pod daną klasę. Aczkolwiek jakby miała większe znaczenie, moim zdaniem byłoby lepiej. Także to tak. I idziemy sobie dalej od pupili, czyli dalej tą ścieżką i tu mamy kalendarz prawdopodobnie, też jest z kółeczką oczywiście. No i tutaj generalnie szliśmy tą ścieżką takich wizualnych zmian powiedzmy, więc prawdopodobnie tutaj też wizualnie coś będzie zmienione, chociaż może nie tylko, może nie tylko, to niekoniecznie musi być tak jak mówię, że tutaj wizualne tylko zmiany, ale raczej tego bym się trzymał. A z innych opcji niewizualnych, bo w sumie nie wiem za bardzo jak ten kalendarz wizualnie by tak mogli przerobić, myślę, że tego goblina jest nawet dosyć spoko, ale być może dodadzą jakieś eventowe kalendarze, przykładowo jak mamy grudzień, mamy adwent, no to dodatkowy kalendarz adwentowy z jakimiś specjalnymi nagrodami, coś takiego mi przychodzi do głowy jedynie. Czy tam jakieś inne święta, nawet tygodniowy kalendarz po prostu przez siedem dni, jakiś evencik mamy do odbioru, coś innego, albo na urodziny Shakesa nawet, jakieś takie odliczanie takiego święta, czegoś. No generalnie coś w tym kierunku bym obstawiał. Także tak chodzi o kalendarz. I dalej mamy twierdzę. Co z twierdzą? No twierdza to myślę, że typowo wizualne też zmiany jakieś. Troszkę tą twierdzę może usprawnią. No w twierdzy chyba też nie było nic zmieniane od początku jakoś bardzo, poza tymi może maksymalnymi poziomami budynków, tak mi się wydaje przynajmniej. A druga zmiana, co widziałem też, ktoś gdzieś pisał chyba, że klejnoty jakoś mają pozmieniać, że będzie większa różnica w kopalni klejnotów na tych późniejszych poziomach, bo podobno to mało daje, aczkolwiek jak tak bardzo się nie orientuję, bo kopalnię najwyżej mam na dwudziestym którymś poziomie, także aż tak nie wiem. Ale generalnie właśnie bym obstawiał wizualne zmiany, plus jakieś mniejsze takie um, coś w stylu właśnie tych klejnotów, poprawienia czy jakichś innych małych zmian. Dobra, to mamy. Dalej mamy tą lunetę i no to jest na pewno zarządca areny. Jak chodzi o zarządcę areny, tutaj nie mam pomysłu, co by mogli zmienić, no bo wizualnie niby mogą coś zmienić, ale szczerze mówiąc nie wiem jak do końca, więc tutaj jedyne co bym powiedział, że jakoś bardziej rozbudują runy, może, że będzie można to jeszcze bardziej zbierać. Nie wiem, tutaj akurat totalnie nie mam pomysłu. Te runy i tak dosyć długo się już zbiera, te maksymalne, chociaż w sumie ktoś cały czas skip robi, platyny sobie wbija, no to chyba poniżej roku jest w stanie wbić. Na pewno w sumie. To maksymalny jest w stanie wbić. Także, no nie wiem, tutaj akurat nie mam pomysłu. I dalej kolejna sprawa, tutaj jest karczma. Karczma. I generalnie z tego co wiem, jest oficjalna informacja, że mają zrezygnować z questów tych starych, tak jakie były, i zostaną tylko przy wyprawach. Chyba że teraz mówię głupoty, ale tak mi się wydaje, że, że coś takiego widziałem, że to chyba jakaś osoba nawet z Playa pisała.
Także prawdopodobnie to będzie, będą jakieś zmiany w karczmie, e, usunięcie tych questów takie, jakie były kiedyś, zostaną tylko wyprawy. Zakładam, że coś jeszcze poza tym, no bo jakby mieli tylko usunąć questy, no to tak słaby update trochę, nie? Więc... A, już wiem co, te, to też gdzieś czytałem, że ma, ma być więcej wypraw, więcej różnych po prostu wypraw, więc prawdopodobnie to będzie usunięcie questów i dodanie nowych możliwości, jak chodzi o wyprawy. Czyli jak teraz mamy na przykład, że zbieramy sobie te studnie, czy tego dzika tam, czy cokolwiek, no to po prostu będą jakieś inne dodatkowe rodzaje tych wypraw. Czy to dużo zmieni? No chyba nie, to będzie taki update, taki o, no chyba, że coś jeszcze będzie, na to oczywiście liczę. Dobra, i kolejna ikonka, już ostatnia z tej ścieżki. No to mamy tutaj e, takiego bicepsa potężnego. No i to obstawiam, że tutaj będzie chodziło o jakieś statystyki. E, I pytanie, o co chodzi ze statystykami. No nad tym się jakoś bardzo nie zastanawiałem, ale jak tak teraz myślę, no to mogę chyba pomarzyć, że zmienią e, tam krzywą golda i tak dalej, że już statystyki nie będą tam maksymalnie po dziesięć milionów golda i tam jakoś inaczej to się będzie skalować e, i w ogóle, ale to wątpię. Ale generalnie coś ze statystykami bym powiedział. Tak przynajmniej mi się ta rączka kojarzy. Ewentualnie jeszcze mi się kojarzy, chociaż nie, to nawet nie, bo tak myślałem o legendarnym lochu z tymi buffami tam, ale, ale nie, nie, nie. Legendarny loch to bardziej mm, gdzieś tutaj może będzie, a to zaraz dojdziemy. W każdym razie no coś ze statystykami bym obstawiał, ale co, no to ciężko powiedzieć. No ja myślę, że te statystyki jakoś po prostu y, przerobią. Być może te statystyki poboczne jakoś inaczej będą działać. Tak jak przykładowo mamy maga, którego główną cechą jest inteligencja, no to póź, w późniejszym etapie gry, no to w siłę i w zręczność ma totalnie wywalone, nie? Więc może też fajnie jakby zrobili to, że te cechy są jakoś bardziej istotne, aczkolwiek nie wiem, czy będą chcieli aż tak ingerować w gierkę, bo obstawiam, że społeczności to się może nie spodobać, jak to bywa już tutaj z różnymi zmianami, które są w gierce od zawsze, to za bardzo community tego nie lubi. Ale zobaczymy, zobaczymy. To tutaj, jeśli to pójdzie w takiej kolejności, te aktualizacje, no to na to sobie poczekam jeszcze długo prawdopodobnie. Tutaj żadnych terminów podanych nie ma, ani nic. Dobra, także to mamy. No i teraz może przejdziemy sobie w dół. Także idąc w dół, tutaj mamy takie, mm, taką ścieżkę eventową, powiedzmy. I pierwsze co to jest już prowadzone, to jest ten loch na kółkach. To jest ten portal właśnie. Także tutaj akurat to już jest. Dalej obok to mamy hellevator. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to jest ta ikonka hellevatora. I dalej to mamy jakieś mieczyki. No to mi się wydaje, że to jest po prostu ten Hell Attack, czy jak się zwało, ta najnowsza opcja z Hellevatora. Tak bym to sobie połączył. No i dobra, od tego portalu jeszcze nam idzie tutaj jeszcze coś takiego. I to jest taki cyrk jakby, nie? I on się łączy z tym lochem na kółkach. Ten loch na kółkach to jest trochę taki cyrk na kółkach, więc obstawiałbym, że to będzie wariant tego lożku i one będą na zmianę. Raz będzie ten, raz będzie ten, ale generalnie będą polegać na tym samym. Tak bym obstawiał. Zobaczymy. Zobaczymy w ogóle w sumie, ile się sprawdzi z tych, z tych rzeczy, które tutaj mówię. Także to bym obstawiał, że to będzie to samo. Generalnie tylko e, właśnie inne mopki, może jakieś troszkę inne nagrody, chociaż wątpię. Dobra, lecimy dalej. I teraz bardzo ciekawa ścieżka, proszę Państwa. Tutaj pierwsze co mamy, mamy Demon Huntera logo. Czy tam znaczek, ikonkę, zwał jak zwał. No i co? No i to jest prawdopodobnie nerf Demon Huntera w końcu. Bo tak z klasami w ogóle już bardzo długo nic nie było robione. Także super, bo moim zdaniem te aktualizacje klas, jakieś balansy powinny być no nawet raz na pół roku, choć, chociaż to jest takie minimum, nie? No to byłoby generalnie dobrze. Już nie wiem, kiedy ostatnie jakieś zmiany były. Pewnie przy ostatniej klasie, czyli Nekromanta. Zresztą nawet nie wiem, czy coś było zmieniane. Ale dobra, mniejsza. Generalnie Demon Hunter tutaj na dziewięćdziesiąt procent będzie to nerf, no bo wątpię, że, że buff jakiś. I albo tak, albo to będzie nerf, co zmniejszy na przykład szanse na odrodzenie, bo teraz są one dosyć spore. Albo może ograniczyć liczbę odrodzeń, przykładowo tam do trzech, czterech, pięciu, nie wiem. Albo jeszcze inna opcja, że będzie rework całkowity klasy. Tego bym raczej nie obstawiał. Ten Demon Hunter jest y, ogólnie znany z tego swojego odrodzenia, czy tam leczenia, więc raczej przy tym zostaną. Y, no i chyba tyle, myślę, że mogę powiedzieć. Tutaj bym obstawiał po prostu nerf, jak chodzi o procenty na odrodzenie, czy tam ograniczenie tej liczby odrodzeń. Dobra. I dalej mamy druida, proszę Państwa. Czy to będzie naprawa druida w końcu? No myślę, że tak. Czy będą go zmieniać całkowicie jakoś? Myślę, że jest na to jakaś szansa, że znowu druida przerobią, już to będzie drugi raz chyba, czy któryś. Bo na początku w ogóle samym to druid miał te maski i tak dalej się przykładało. To było spoko moim zdaniem też, nie? Jak można było sobie wybierać te itemki, a nie, że to za nas trochę tam losowo się dzieje. No i tak, jeśli go naprawią, to po prostu ten cios krytyczny będzie tam poprawnie się obliczał, bo z nim coś jest nie tak. Ale wydaje mi się, że akurat w przypadku druida mogą coś tam więcej pozmieniać. Ale co konkretnie, to nawet nie mam pomysłu za bardzo, druidem też za dużo nie grałem, więc nawet nie wiem, to zobaczymy za jakiś czas.
Dobra, i idąc dalej, tutaj mamy kolejną ikonkę. No i pytanie, co to może być? Tu jest tarcza generalnie, tak to wygląda na tarczę. I tutaj to idzie od tej ścieżki z klasami, także prawdopodobnie też coś z klasą. No i tak, tutaj mamy tarczę, no to tarcza kojarzy się z wojownikiem. No i tutaj opcje są moim zdaniem dwie. Pierwsza to jest nowa klasa z tarczą jakaś, ale to bym chyba, chociaż bym wykluczył. No chyba bym wykluczył, no bo jeśli byłaby inna klasa z tarczą, to by musiała ta tarcza działać jakoś inaczej niż u wojownika. No bo wątpię, że zrobiliby dokładnie klasę, która też by polegała na blokowaniu, to troszkę średnie by było. Więc obstawiam, że zmieniam jakoś działanie tarczy. Ale jak? To nie wiem. Więc tutaj generalnie, chociaż z drugiej strony jakby chcieli przerobić tarczę wojownika tylko, no to by mogli dać ikonkę wojownika tutaj po prostu. Więc może jednak coś, coś więcej się szykuje. Wiecie, no może jednak więcej klas będzie z tarczą, no zobaczymy. E, ale jakbym miał wybierać, hmm, poprawa, zmiana działania tarczy, czy, czy, zmia-, czy nowa klasa z tarczą? No ja tutaj postawię na zmianę działania tarczy trochę. Nie wiem jak dokładnie. O, może, może jakaś większa redukcja obrażeń dodatkowa, czy coś takiego zamiast bloku. No, ja, ja pójdę w coś w tym kierunku. Także moje przewidywania to jest, że zmienią działanie tarczy. Dobra, i ostatnia ikonka to jest znak zapytania. To tutaj totalnie jakby nie mamy wskazówek, ale z racji, że to jest ścieżka e, ogólnie z klasami, no to prawdopodobnie to jest nowa klasa po prostu. I myślę, że tutaj więcej nie ma co e, dywagować. No może jedynie to, że jest szansa, że dodadzą jakąś klasę z tych odrzuconych powiedzmy, co były do wyboru z nekromantą, e, czyli to był doktor Plagi i jeszcze druga opcja to był ten, jak on się nazywał? Wiem, o którego ziomka chodzi. Ten taki, co iluzję stwarza z siebie. Kurde, wyleciała mi nazwa. Eee, no nie przypomnę sobie teraz chyba. Ale to tak, taki iluzjonista, czy taki... O, Trickster to był chyba. Chyba Trickster się nazywał po angielsku, po polsku nie, nie pamiętam. Eee, no, także to e, możliwe, że coś z tego, a możliwe, że coś zupełnie nowego. No i dobra, przechodzimy do kolejnych tutaj ścieżek. E, może zaczniemy od dolnej, bo dolne to są już w sumie w gierce i to na szybko będzie wiadomo. E, tutaj poczta, no to ogólnie hmm, chyba chodzi o ten nowy interfejs i tam troszkę chyba pozmieniali tę opcję. Tutaj, no to już jest w gierce w każdym razie już. E, dalej mamy tutaj czarny rynek, to jest ten u handlarza, co można kupować tam item, itemki za Lucky Coinsy. Więc generalnie to, znaczy za grzybki w sumie. Tak, za grzybki można Lucky Coinsy kupować, także to w gierce już jest. E, tutaj dalej mamy wyprawy, proszę Państwa. Wyprawy są już prowadzone. E, no i kurczę, pytanie właśnie, skoro tutaj mamy, mamy właśnie wyprawy, tutaj mamy tą tawernę ogólnie, to czy to nie powinno być gdzieś tutaj? No to może to sugerować, że trochę to wizualne będą zmiany faktycznie.
A tutaj mam jeszcze jakiś namiocik połączony z wyprawami. No i co to może oznaczać? Hmm. No tutaj może bym obstawiał w sumie te nowe wyprawy po prostu. Tak mi się wydaje. Nowe wyprawy, chociaż do końca... No to jest taki namiot. No nie mam pomysłu tak szczerze, co to może być. Namiocik. Raczej prawdopodobnie nowe wyprawy, skoro łączy się z wyprawami, to nie będzie to raczej jakaś nowa funkcja totalnie. Ale zobaczymy. W każdym razie coś też w karczmie bym obstawiał. No i dobra, przechodzimy dalej. To jest ciekawa ścieżka. I ścieżka zaczyna się od lochów. Zaczyna się od lochów. Czy to coś konkretnego oznacza? Chyba nie. Chyba to jest takie oznaczenie po prostu, że będą nowe lożki, albo no, że lożki po prostu są zwykłe, zwykłe już w gierce. No i pierwsze co tu mamy, to jest takie jakby tornado, tak to wygląda. Więc tutaj opcje też są prawdopodobnie dwie. Pierwsza to jest tornado w strefie mroku. I to jest prawdopodobne, to by dodało mega dużo po prostu przeciwników i walczyłoby się z tymi towarzyszami, więc generalnie no spoko sprawa. A druga opcja to jest jakiś rework tornada, aczkolwiek moim zdaniem tornado jest generalnie spoko na ten moment. Tam teraz co pięćdziesiąt poziomów mamy epika, więc wydaje mi się, że generalnie to jest aktualnie w porządku i jedyne co dodadzą, co mogą dodać, no to jest raczej drugie tornado, czy coś na styl tornada. No i dalej. Tutaj mamy mm, taką jakby planszę, czy, czy coś takiego. No generalnie tutaj mm, pomysłu chyba bym nie miał. I tutaj akurat wezmę od Milado pomysł, bo tam też na tawernie ogólnie troszkę pisali o tym. E, I to jest po prostu nowa strefa lo- lochów. Tak Milado tutaj właśnie napisał, bo tutaj też przewidywał, co może co oznaczać. No i nowa strefa lochów, kurczę, to byłby mega duży update, no bo dodałby bardzo dużo tych lożków. Jakby to była trzecia strefa po tej strefie mroku i światła, no byłoby ciekawie. Tylko pytanie, czym to by się różniło, nie? Skoro mamy pierwszą strefę, gdzie bijemy solo lożki, w drugiej bijemy z towarzyszami. I pytanie, czy trzecia by się jakoś wyróżniała? No moim zdaniem powinna. Powinna, a jeśli by się nie wyróżniała, to obstawiałbym, że byśmy ją bili chyba z towarzyszami też, tak mi się wydaje. Chciałem powiedzieć, że samemu, ale jakbyśmy bili ją samemu, no to wtedy ci towarzysze by troszkę stracili na mm, sensowności. W sensie, no bo byśmy mieli w nich wywalone, ulepszamy tylko swoją postać wtedy, nie? Powiedzmy, jak ktoś tam strefę mroku kończy.
Także tutaj bym obstawiał, że albo będziemy bić wszyscy, albo pojawi, pojawią się jeszcze jakieś nowe opcje. Ale jakie? Nowi towarzysze? O cholera. Ciekawie by było, ale myślę, że mogłoby być już tego za dużo. A też ogólnie, tak co do towarzyszy, tutaj się troszkę rozgadam. Fajna byłaby opcja, jakby były wszystkie klasy dostępne, jak chodzi o tych towarzyszy i można byłoby sobie ich wybierać, czy tam jakoś zdobywać, powiedzmy. I właśnie robisz sobie twój taki skład trzech dodatkowych ziomków i na podstawie tego by to tam się robiło. Oczywiście tych towarzyszy by można było tam zmieniać i tak dalej, ale jakiś sposób na odblokowywanie ich myślę, że byłby generalnie spoko. O, jakby to połączyć, tych nowych towarzyszy z tym, powiedzmy, to jest jakiś, jak to nazwać, brakuje mi słowa, ale jakaś taka karczma bohaterów, powiedzmy, czy coś w tym stylu, robiąc jakieś tam mm, wyprawy, czy coś, konkretne zadania, konkretne jakieś tam wymagania by były, to można odblokować właśnie dodatkowych towarzyszy. Dodatkowi towarzysze i oni by właśnie byli do wyboru i można ich używać w tej trzeciej strefie. <laughs> Dobra, odpłynąłem za bardzo. Wróćmy tutaj do rzeczywistości, bo to już naprawdę odległy pomysł bardzo. I to raczej zerowa szansa, że coś takiego będzie, ale w ogóle no, nowych towarzyszy bym generalnie zobaczył, tak już e, mówiąc ogólnie. Dobra, przejdziemy dalej. Tu mamy też lożka i to jest lożek z mm, tutaj taką czaszką. No i prawdopodobnie to jest oznaczenie legendarnego lożku. Tak mi się wydaje przynajmniej. E, no i generalnie tutaj, tutaj kłódki nie mamy. Te ikonki tak szczerze za bardzo mi nic nie mówią. Chyba że to są już jakieś aktualne, legendarne lożki. Teraz nie mogę dopasować sobie tego, bo nie pamiętam do końca tych wszystkich edycji, jakie są. Ale ten, może to trochę taki renifer czaszkowy, powiedzmy, więc może to jakiś ten świąteczny, co już jest. A ten, to nie wiem, czy to są jakieś drzwi. To jest jakby taki uchwyt, nie? Czy coś. A, co, ej, w sumie to są drzwi, to może to jest update ten komnat z tym legendarnym lożkiem, tak bym... Tak, tak mi się kojarzy, nie mam innego pomysłu na razie. No i dobra, mamy tutaj trzy zablokowane ikonki. No i tak, generalnie te dwie prowadzą do tej w jakimś stopniu. No i tu bym powiedział, że te dwa, no to będą jakieś po prostu też nowe legendarne lożki. Tak mi się wydaje, może nawet te trzy. No kto wie. Ale też bym obstawiał, że po drodze będzie jakiś update, że nie tylko prowadzą trzy nowe tam edycje, gdzie będą kolejne itemy, no bo tego jednak no byłoby już troszkę za dużo moim zdaniem. Jakby wprowadzili jakieś większe aktualizacje, typu do, do buffów chociażby, nie? No buffy byłyby moim zdaniem spoko, jakby się troszkę pozmieniały te buffy, debuffy, żeby dodali coś nowego, żeby to się troszkę pozmieniała rozgrywka. No dobra, zobaczymy, co nam czym nas zaskoczą. No i tak to wygląda mniej więcej cała mapa. Dajcie znać koniecznie, na który update z nich czekacie najbardziej, przynajmniej może na podstawie tego, co ja mówiłem, albo może macie jakieś swoje własne pomysł, pomysły, który obrazek może co oznaczać. Ja, od, ja z mojej strony chyba najbardziej czekam na pewno na rasy, to jestem ciekawy, co z nimi zrobią. A tak, no to chyba na nowe klasy. Nowe klasy to zdecydowanie coś, co lubię, jak się coś w gierce zmienia, dzieje, także z klasami to jestem bardzo ciekawy. I jeszcze, no kurczę, no te lożki, no jestem ciekawy tego najbardziej, jak to jest faktycznie trzecia strefa, no to tutaj mogą sporo namieszać. Także tego jestem najbardziej ciekawy. Jakbym miał wybrać jedno, tak typowo jedno, no to... No to te lożki bym wybrał, kurczę. Lożki najbardziej, później klasy i później rasy. Także tutaj moje top trzy, powiedzmy takie, jak chodzi o oczekiwania. No zobaczymy też, ile z tego trafię. Pewnie nie będę robił potem filmu, gdzie będę sprawdzał, co trafiłem, co nie, bo zanim to wszystko wejdzie w życie, to minie pewnie sporo czasu. Ale moim zdaniem bardzo fajnie, że się podzielili takimi aktualizacjami, no bo wiemy chociażby to, że druid będzie naprawiony, także to jest ważna informacja oczywiście. I też wiadomo, czego się mniej więcej spodziewać. No, także tak to wygląda. Jeszcze raz proszę, żebyście dali znać, co wy myślicie. Ode mnie to na tyle. Życzę wszystkiego dobrego, miłego dzionka. Dzisiaj też Hellevator startuje, także powodzonka. Kodzik podeślę o szesnastej. Na razie, siemano.